To, co wyprawia w kampanii Donald Trump, jest szaleńcze, jest nieodpowiedzialne i niezwykle szkodliwe.
Well, sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us? I said, you didn't pay? You're delinquent?
Powiedzenie Niemcom przestańcie sobie robić żarty, to jest dokładnie to samo, co Trump robił, jak już był prezydentem.
So we're supposed to protect you against Russia, but they're paying billions of dollars to Russia, and I think that's very inappropriate.
Czemu Donald Trump rezygnował ze wspierania krajów NATO? Jego słowa wywołały ogromny spór między internautami. Część z nich uważa, że jest to wielka zdrada, inni, że postępowanie prezydenta jest w pełni uzasadnione. Dlatego właśnie dzisiaj zastanowimy się nad tym, co kryje się za tą wypowiedzią. Zagłębimy się w dostępną wiedzę i sprawdzimy, co mają na ten temat do powiedzenia nasi przedstawiciele. Przy okazji koniecznie wpadnijcie zobaczyć jeden z naszych poprzednich filmików, w którym omawiamy kilka najbardziej kontrowersyjnych fragmentów wywiadu z Putinem. Oczywiście dla szerszego kontekstu zachęcam również do obejrzenia całego wywiadu z udziałem Tuckera Carlsona i prezydenta Rosji, którego znaleźć możecie zarówno na platformie YouTube, jak również X, czy na stronie Reportera. Nie zapomnijcie też zostawić łapki w górę i subka, żeby być na bieżąco z naszymi materiałami. I jak? Gotowi? No to zaczynamy. Donald Trump podczas wiecu wyborczego w Conway w Karolinie Południowej wyraził swoje poglądy na temat NATO i obronności sojuszniczych państw. Trump stwierdził, że poniekąd zachęca Rosję do atakowania tych państw NATO, które nie wywiązują się ze swoich zobowiązań finansowych, czyli nie przeznaczają co najmniej 2% swojego PKB na obronność, bądź przynajmniej część oglądających tak to odebrała. Podczas swojego przemówienia opowiedział również o wątpliwościach dotyczących pomocy dla Ukrainy oraz istnienia samego NATO. Zastanawiał się, czy Stany Zjednoczone powinny bronić krajów, które nie płacą wystarczająco na obronność, sugerując, że nie zrobiłby tego i zachęciłby Rosję do działania według własnego uznania.
One of the presidents of a big country stood up and said, well, sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us? I said, you didn't pay? You're delinquent? He said, yes, let's say that happened. No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want. You got to pay.
Dlaczego USA miałyby w ogóle pomagać krajom, które nie wywiązują się z ówcześnie zawartych umów i stawianych stanowisk? Rzecz jasna wypowiedź ta wywołała duże kontrowersje, a Biały Dom zdystansował się od słów Trumpa, podkreślając, że prezydent Joe Biden odbudował sojusze i uczynił USA silniejszymi, podkreślając znaczenie bezpieczeństwa Amerykanów. Rzecznik Białego Domu, Andrew Bates, nazwał takie zachęcanie przerażającym i szalonym, podkreślając, że zagraża to bezpieczeństwu narodowemu Ameryki, globalnej stabilności oraz gospodarce.
Dla kontekstu warto wspomnieć, że państwa członkowskie same zobowiązały się jeszcze w 2014 roku, po wybuchu sporu między krajami objętymi dziś wojną, do zwiększenia wydatków na obronność do 2% do 2024 roku. W 2022 roku, według danych z The Guardian, tylko 7 z 31 państw członkowskich NATO wypełniało ten obowiązek. Polska dzisiaj należy do tego skromnego grona. Zapisane w ustawie budżetowej z zeszłego roku wydatki resortu obrony to prawie 97 miliardów złotych, czyli nie 2, a aż 3% naszego PKB. Ale do tej kwoty należałoby również doliczyć kilkadziesiąt miliardów złotych z Funduszu Wsparcia Sił Zbrojnych. Prawdopodobne jest, że łącznie w tamtym roku polskie wydatki na obronność przekraczały 130 miliardów złotych, czyli co najmniej 4%. Natomiast jednym z krajów, które zmagały się z tym wydatkiem, są Niemcy. Jeszcze w połowie zeszłego roku agencja Reuters oraz niemiecka gazeta Süddeutsche Zeitung dotarły do informacji, że niemiecki rząd wycofywał się z zapisu prawnego w ustawie budżetowej, by przeznaczać 2% PKB rocznie na obronność. Oczywiście można tutaj słusznie zauważyć, że 2% dla Niemiec to znacznie większy wydatek niż dla Polski. Kraj ten ma oczywiście o wiele wyższy wskaźnik produktu krajowego brutto. Dzisiaj wzrost naszego wskaźnika jest nieco wyższy, podczas gdy u naszych sąsiadów wskaźnik ten jest ujemny. Nie zmienia to jednak faktu, że w najbliższym czasie raczej nie przerośniemy Niemiec. Gospodarka kraju jest kilkukrotnie wyższa od naszej. W 2018 niemiecka gospodarka była siedmiokrotnie większa od polskiej. Całkiem sporo, co? Ciężko sobie wyobrazić to, o jakich kwotach tu mówimy. Nie broni to jednak Niemiec, które zobowiązały się wziąć udział w takiej inicjatywie. Nie tłumaczy to też innych aspektów postępowania zarówno tego kraju, jak i wielu innych.
Well, I have to say, I think it's very sad when Germany makes a massive oil and gas deal with Russia, where you're supposed to be guarding against Russia, and Germany goes out and pays billions and billions of dollars a year to Russia. So we're protecting Germany, we're protecting France, we're protecting all of these countries. And then numerous of the countries go out and make a pipeline deal with Russia where they're paying billions of dollars into the coffers of Russia. So we're supposed to protect you against Russia, but they're paying billions of dollars to Russia, and I think that's very inappropriate. And the former chancellor of Germany is the head of the pipeline company that's supplying the gas. Ultimately, Germany will have almost 70% of their country controlled by Russia with natural gas. So you tell me, is that appropriate? I mean, I've been complaining about this.
Polska oczywiście też gdzieś w tym macza palce, chociażby sprzedając udziały Lotosu węgierskiej i arabskiej spółce, które sprowadzają surowce z Rosji. W konkretny sposób wypowiedział się na ten temat Patryk Jaki.
Posłuchajmy więc jego wypowiedzi na antenie Polsatu.
To jest charakterystyka retoryczna Donalda Trumpa, wszyscy ją znają. Natomiast jeżeli chodzi o to, co jest najważniejsze w tej wypowiedzi, to znaczy powiedzenie Niemcom przestańcie sobie robić żarty, to jest dokładnie to samo, co Trump robił, jak już był prezydentem. Mianowicie jest taka słynna wypowiedź nagrana, kiedy Trump mówi do Niemców o tym, że wy sobie robicie żarty, że traktujecie nas jako agencję ochroniarską, nie wywiązujecie się ze swoich zobowiązań, nie wydajecie środków na obronność, a ładujecie portfel Putinowi, uzależniacie się od jego energetyki i to skończy się źle. I Trump wtedy miał rację. I dzisiaj Niemcy znów robią sobie żarty, dlatego że sytuacja na froncie wschodnim, jak wszyscy wiemy, jest coraz gorsza. Różnie to może się skończyć, a Niemcy przymuszają Unię Europejską do tego, aby wydawała pieniądze na jakieś niezbyt mądre ideologie, nazwę to dyplomatycznie, na te wszystkie zielone łady, a dalej brakuje pieniędzy na obronność.
Wielu obywateli Zachodu, którzy są dzisiaj zmęczeni polityką Ukrainy i Unii, nie zwraca uwagi na wiele istotnych aspektów tego, co przedstawia dzisiaj stanowisko rosyjskie. O ile powinniśmy zawsze do naszych polityków i ich decyzji podchodzić z dystansem i sporą dozą obiektywizmu, o tyle powinniśmy równie obiektywnie podchodzić do słów prezydenta Rosji. Całkiem dobrze podsumował to reporter, który udzielał wywiadu Putinowi. Posłuchajmy zatem jego wypowiedzi po odbytym spotkaniu.
And we are run by nutcases. The president and that poisonous moron, Victoria Nuland, oh, we're going to depose Putin. Well, then what happens? What happened in Libya when we deposed and allowed, Gaddafi to be murdered? What happened in Iraq when we brought Saddam to justice? Those countries fell apart and they've never been rebuilt again. In Afghanistan, we took out the central government and they came back. It's still run by the Taliban. So our track record of knocking out the leader, which is very easy to do, is spotty at best. Things don't always get better. And to do that to Russia, the largest landmass in the world with the largest nuclear arsenal, like, you're on drugs if you think that's a good idea.
Nie powinniśmy jednak też zmierzać ku skrajności, jak część naszych polityków. Nasi politycy z przerażeniem patrzą na to, co ma obecnie miejsce w naszych mediach. Ogrom społeczeństwa staje po stronie Władimira Putina. W udzielonym wywiadzie mogliśmy usłyszeć dużo mocnych stanowisk. Wiele z nich z naszego punktu widzenia zdawać się może być silną próbą manipulacji i wywołaniem współczucia względem strony rosyjskiej. Mimo to powiedział również wiele prawdy, której odbiorcy oczekiwali. Podchodzimy w ostatnim czasie wyjątkowo sceptycznie do naszych polityków, którzy podejmują nierzadko decyzje, które nie sprzyjają ogółowi. Chociażby w kontekście manifestacji rolników i towarów z Ukrainy, gdzie obywatele mają pełne prawo czuć się oszukani i wykorzystani przez rząd. Nie powinniśmy jednak iść w skrajności, które proponują nam nasi politycy, by położyć nacisk na to, by nie ufać ani jednemu słowu polityka z Rosji.
Bezpieczeństwo Ukrainy równa się bezpieczeństwo Polski, równa się bezpieczeństwo Europy. To, co wyprawia w kampanii Donald Trump, jest szaleńcze, jest nieodpowiedzialne i niezwykle szkodliwe z punktu widzenia bezpieczeństwa Europy. Tak jak powiedziała pani minister Mucha, transakcyjny język, taki wręcz zakrawający o język znany z filmów kryminalnych.
Czy to jest knajacki język w wielu momentach?
Zapłacicie, musicie zapłacić nam za wasze bezpieczeństwo, no to znamy próbę tego typu wymuszeń. I przyznam szczerze, że dziwię się w ogóle postawie dzisiaj republikanów nakręcanych.
Z wypowiedzi Trumpa wynika przede wszystkim, że USA chcą stawiać na sprawiedliwą pomoc na takich zasadach, jakie były ustalone i jakich nie trzymają się kraje członkowskie. Trump przypuszczalnie nie sugeruje, że będzie zachęcał Rosję do ataku, a ma na celu przede wszystkim pokazanie tego, że Stany również chcą się trzymać zasad. Po coś w końcu one powstały. W kraju republikanów i demokratów również mieszkają ludzie, o których dobro powinni dbać rządzący, co jest w dużej mierze pomijane przez rządzących z Europy. To, co się teraz dzieje między Unią a Stanami Zjednoczonymi, też nie jest raczej naszą wojną. Nie przyczyniliśmy się do tego, że te słowa padły w takim stopniu, jak przyczyniły się tutaj inne kraje członkowskie NATO. Wierząc słowom Trumpa, możemy uznać, że Polska jest na razie względnie bezpieczna, a pomoc od USA zostanie nam w razie potrzeby przekazana. Najwyraźniej niektórzy z naszych przedstawicieli również zdają sobie z tego sprawę. Prezydent Andrzej Duda odpowiedział na kontrowersyjne słowa Donalda Trumpa o NATO i Rosji, podkreślając znaczenie silnych relacji polsko-amerykańskich. Warto też pamiętać o tym, że za czasów panowania Trumpa, w czego kontekście pojawia się spora szansa, że zostaną one przywrócone, prezydent mocno stawiał na nasze relacje, wskazując na to, że to właśnie nasz kraj miałby być pięścią i tarczą Unii. Możemy więc przypuszczać, że jeśli powróci na dawne stanowisko, będziemy mogli liczyć na wsparcie ze strony Stanów Zjednoczonych. W swoim wpisie na platformie X Duda stwierdził, że sojusz Polska-USA musi być mocny, niezależny od tego, kto sprawuje władzę w obu krajach. Zaznaczył, że zawsze działał w duchu szacunku do wszystkich partnerów w USA, a obrażanie połowy amerykańskiej sceny politycznej nie służy ani polskim interesom gospodarczym, ani bezpieczeństwu kraju. Dodatkowo prezydent zwrócił uwagę na to, że dzięki odpowiedzialnej polityce Polska wydaje na obronność, jak już wcześniej wspominałam, aż 4% swojego PKB, co gwarantuje bezpieczeństwo kraju. Koniecznie dajcie znać, czy uważacie, że kraje członkowskie powinny wywiązać się z obietnicy. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!